Oczywiście szlachetnie, szlachetnej urody. Wszystkich bardzo serdecznie witamy. Drodzy Państwo, to jest jedenasty sezon. Dziesiąty już skończyliśmy, właściwie kończymy dziesiąty sezon i zaczynamy jedenasty sezon Kamienicy.
Kończymy.
Także dla nas jest to wielka chwila, że możemy znów, znów, tak jak nie wiem, czy w teatrach są takie spotkania, takie ramówkowe, ale, ale w każdym razie my zawsze przestrzegamy, żeby tutaj było coś takiego, że Państwo się orientowali po prostu, co będziemy w, w, w sezonie robić.
Takie ramówkowe, jest to pierwsze chyba w Polsce.
Drodzy Państwo, od razu przejdę do rzeczy. Sztuka Wszechmocni w sieci. Bardzo ważna, bardzo dla nas ważna sztuka, mianowicie powstały dwa przedstawienia. My dzieci z dworca Zoo oraz Dopalacze. To są, to są dwa bardzo ważne spektakle. Są to spektakle misyjne, są spektakle skierowane szczególnie dla młodzieży, mówiące o, pierwszy o zagrożeniu narkotykami i prostytucją wśród młodzieży, drugi o dopalaczach, jak sami Państwo wiecie, już w tytule jest to wszystko. Reżyser Wawrzyniec Kostrzewski, który zrobił Dopalacze, będzie teraz robił Wszechmocni w sieci.
Jest z nami.
To jest właśnie Wawrzyniec.
Witamy Cię, Wawrzyńcu.
Są aktorzy, którzy będą występowali. Pokażcie się łaskawie.
Współpraca reżyserska Olga Sarzyńska, muzyka Piotr Łabonarski, projekcje i multimedia Maria Wojciechowska, a w spektaklu występuje Olga Sarzyńska, Marcin Stępniak i Justyna Sieńczyło.
Tak, tak.
Premiera tego spektaklu będzie siódmego października.
Drodzy Państwo, to jest dla nas bardzo ważne. Bardzo ważna jest misyjność tego teatru, jest bardzo ważna. Jak kiedyś, drodzy Państwo, chciałem, żeby on powstał, stałem na tym podwórku, myślałem sobie o Warszawie, myślałem o tym, że zrobię teatr, który będzie dla Warszawy, ale Warszawa to są ludzie. Drodzy Państwo, to jest bardzo ważne, żeby robić spektakle też, w moim przekonaniu, które w jakiś sposób dotyczą bardzo ważnych, współczesnych tematów. Te tematy, które poruszamy w tych trzech spektaklach, są niezwykle ważne. Wszechmocni w sieci, wiadomo, te, te dzieci, ta młodzież jest czasem zdeprecjonowana internetem, hejtami, całym tym światem, który, przyznaję, jest mi troszkę daleki, ale widzę, że, że on niestety jest i jest wszechwładny. Te, to, to, co się dzieje w internecie, też zasługuje na bardzo poważną uwagę i rozwagę w teatrze. Dlatego ten spektakl Wszechmocni w sieci jest dla nas bardzo ważny. Druga...
Głównym sponsorem tego spektaklu będzie firma P Z U. Następny spektakl, który się odbędzie w listopadzie, jest to, zapraszam Cię, Emilian, Zacznijmy jeszcze raz.
Jest to kolejna współpraca z naszym kolegą, przyjacielem Tomkiem Saprykiem, który jest reżyserem tego spektaklu, autorką Aleksandra Wolf, scenografia Witold Stefaniak, a w spektaklu wystąpią Aldona Jankowska i Tomasz Sapryk.
Kiedy to będzie, Patrycjo?
To jest listopad.
W listopadzie, drodzy Państwo.
Listopad.
A już w styczniu, w nowym roku zapraszamy na kobietę, która ugotowała męża.
Brzmi groźnie.
Tak, intrygujący tytuł. Autorem jest Debbie Isit, przekład Elżbieta Woźniak, reżyseria Tomasz Obara. A w spektaklu wystąpią Dorota Chotecka. Dorotko, pokaż się nam. Witamy Cię serdecznie, dziękujemy, że jesteś z nami. Katarzyna Zawadzka i Jacek Lenartowicz.
Mają do nas dojechać.
Tytuł Kobieta, która ugotowała męża, to jest taki charakterystyczny tytuł. Muszę powiedzieć, że Justynka świetnie gotuje, ale to
Ale nie jesteś jeszcze zupełnie, wiesz, ugotowany.
zupełna dygresja.
Odgotowany.
Dobrze, a na jedenaste urodziny robimy spektakl pod tytułem Upiór w kuchni. Autorem jest Janusz Majewski, reżyseria Tomasz Sapryk, scenografia Witek Stefaniak, a w spektaklu wystąpią między innymi Maria Pakulnis, Angelika Piechowiak, Jerzy Bończak, Krzysztof Kiersznowski, Michał Piela. Witamy Cię, Michale. Bardzo dziękujemy, że jesteś z nami i dołączasz do ekipy Kamienicy. I Tomasz Sapryk. Jest to kolejna współpraca z agencją Palma. Angelika współpracuje z nami od lat. Uwielbiamy z nią pracować i oby jak najdłużej.
I teraz, kiedy...
Premiera jest w marcu na jedenaste urodziny Teatru Kamienica. Natomiast przechodzimy już do propozycji, którą mamy na czerwiec. Jest to spektakl Wąsik.
Autorem jest Sasza Judaszko oraz Fabrice Donio. Przekład Witold Stefaniak, a reżyseruje...
No właśnie, kto to reżyseruje Wąsika? Tutaj jest między nami, to jest debiut reżyserski Jana Jankowskiego, który jest z nami.
Dziękujemy, że jesteś. W spektaklu wystąpią między innymi Julia Kamińska, Marta Wierzbicka, Mirosław Baka, Jarosław Boberek, Jan Jankowski, Michał Koterski, Radosław Pazura. Radku, witamy Cię, chodź, pokaż się, bo jesteś.
Jarka też witamy.
Jarka, witamy też, przepraszam Cię, Jarek.
A Jarka też serdecznie witamy, tak, tak. Witamy serdecznie.
I Michał Roznerski. Bardzo dziękujemy.
Mikołaj, Mikołaj Roznerski.
Mik- przepraszam, Mikołaj Roznerski, bardzo dziękujemy, że jesteście z nami. Kto mógł dojechać, to dojechał. Doceniamy to, dziękujemy.
I tak naprawdę to są wszystkie spektakle nadchodzącego sezonu.
Sześć premier.
Sześć premier. Chciałam tylko dodać, że dołączają do nas nowi aktorzy, nowe twarze, niektóre znajome, niektóre mniej. Na przykład w spektaklu Pan Tenorek i Błękitny Balonik do głównej roli dołącza do nas Kazik Mazur. Do czarnej komedii dołącza do głównej roli Piotr Ligienza. Piotruś, witaj, dziękujemy.
Jest z nami.
A do zusu, czyli Zalotnego Uśmiechu Słonia, dołączył dosłownie na kilka spektakli końcowego sezonu Michał Milowicz i Łukasz Matecki. Łukasz, dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Bardzo dziękujemy wszystkim aktorom, że jesteście, że usiedliście tu z nami, żeby media mogły was zobaczyć.
Zapraszamy.
I za chwilę zaprosimy Państwa na próbę medialną. Dziękujemy, kochani.
A teraz dziękujemy aktorom. Zapraszamy tutaj, przygotowaliśmy miejsca przy stolikach.
Może do stolików, żeby wam było wygodniej.